Technik masażysta to zawód branży opieki zdrowotnej. Technik masażysta to osoba, która wykonuje masaże medyczne, sportowe, kosmetyczne i profilaktyczne. Podstawowym zadaniem technika masażysty jest określenie problemów, z jakimi boryka się pacjent, a następnie dobranie odpowiedniej metody masażu. Technik masażysta ściśle współpracuje z lekarzem rehabilitacji, lekarzem ortopedą oraz fizjoterapeutą. Technik masażysta w swojej pracy użytkuje, obsługuje i wykorzystuje różnorodne przyrządy, takie jak stoły do masażu, kliny i wałki do masażu, fotel do masażu karku, taboret obrotowy z regulowaną wysokością oraz aparat do masażu pneumatycznego. Stosuje też różne techniki masażu, jak na przykład głaskanie, rozcieranie, wyciskanie, ugniatanie, oklepywanie, wibracja i wstrząsanie. Masaż to ściśle określone oddziaływanie bodźcami mechanicznymi na tkanki organizmu. Wywołuje on w organizmie liczne zmiany i reakcje o charakterze miejscowym i ogólnym. Jest on skierowany na powłoki skórne, mięśnie torebki i więzadła stawowe. Masaż to jedna z najstarszych form regeneracji organizmu. W dzisiejszych czasach przykładamy coraz większą wagę do dbania o własne ciało i umysł. Masażom poddajemy się nie tylko ze względów zdrowotnych, ale również rekreacyjnych. Technik masażysta to osoba, która dzięki swojej wiedzy i umiejętnościom może pomagać innym w dbaniu o dobre samopoczucie i kondycję. Po uzyskaniu zawodu można podejmować pracę m.in. w szpitalach, przychodniach, gabinetach fizjoterapeutycznych, placówkach rehabilitacyjnych, uzdrowiskach czy klubach sportowych.